Cześć, witajcie, ja się nazywam Adam Jugowski, a dzisiaj jesteśmy w Centrum Quadowym AR Moto. Obok mnie Adam.
Cześć, witam Cię.
Cześć, mamy bardzo fajny sprzęt terenowy, a mianowicie Polaris XP1000.
Ranger.
Dokładnie, ta końcówka jest bardzo ważna. Nie jest to samochód terenowy, nie jest to również typowy quad. To trzyosobowy pojazd, jeszcze raz użyję tego słowa, który jest zabudowany, ma szybę z przodu, z boku, więc w pełni chroni nas od warunków atmosferycznych, nie, ale co fajnego, jest w pełni wykonany z kompozytów, więc terenu się nie boi.
Absolutnie. Jeśli cokolwiek się uszkodzi, to naprawdę już musimy chcieć mu zrobić krzywdę. Nawet wtedy, jeśli to się stanie, to wymieniamy tylko jakiś jeden z elementów i jedziemy dalej, nie musimy się niczym martwić. Plastiki są mega elastyczne, one wracają do siebie z powrotem. No chyba że mielibyśmy jakąś mega, mega dużą zimę i wtedy to było tak to, no jak widać na załączonym obrazku.
<laughs> Dokładnie, więc <laughs> wybacz za ten brutalny pokaz, ale jest naprawdę mega.
Nic dodać, nic ująć.
To jest w ogóle pojazd demonstracyjny, także on jeździł, był pokazywany, był prezentowany.
Jak po oponach widać, żyjący pojazd.
Zgadza się i to świetnie żyjący. To, co mi się bardzo podoba, to konstrukcja Polarisa. Zwróćmy uwagę na ten potężny, masywny zderzak. Wewnątrz znajdziemy wyciągarkę z liną syntetyczną, czyli na każdym kroku Polaris pokazuje, że jestem marką topową i dokładnie tak.
I dbającą o bezpieczeństwo.
Dlatego też nie ukrywam, że strasznie mi się spodobało, jak wszedłem tutaj, jak zobaczyłem, jak to wszystko jest wykonane pod kątem offroadu, gdzie wiemy, że te blaszane elementy, one się rysują, wgniatają. No jest katastrofa.
Wypinają i jest katastrofa. Tutaj jak nam się coś wypnie, to bardzo łatwo to poskładamy do kupy.
Tak.
Jest to taka konstrukcja, można powiedzieć, poniekąd modułowa, no to też ułatwia jakby eksploatację tego pojazdu.
Dodatkowo lampy LEDowe, także widzimy wszystko w nocy, nie ma tutaj jakichś średniowiecznych technologii.
Jesteśmy na czasie.
Topowo bym rzekł. W dolnej części znajdziemy nawet takie, słuchajcie, drobne elementy jak osłony na półoś, także Polaris jest przemyślany od A do Z, a zderzak z przodu nie jest atrapą. Patrzcie, co tutaj się dzieje. W ogóle odnośnie zawieszenia, wielowahacz z przodu i z tyłu, prawda?
Tak jest.
Także
MacPherson już został gdzieś tam w tyle. Tutaj mamy wielowahaczowe zawieszenie, co oczywiście też dodaje nam komfortu przy jeździe w trudnym terenie.
no i to jest świetne, bo prześwit na poziomie 33 cm, a przede wszystkim niska masa, prawda? W rejonie 800 kg powoduje, że bez problemu poruszamy się w cięższym terenie i takim, wiecie, błotnistym jesień, tak jak teraz już prawie mamy zimę, ale jeszcze trochę dużo tego błota jest, bo ujemnych temperatur nie ma, więc będzie idealnie.
Tak jest.
W tylnej części super sprawa, bo mamy pakę, prawda? Z otwieraną burtą.
Tak jest.
Ja tu się załaduję, pokażę, jak to wszystko działa.
Możliwości tej paki są duże, więc
Tak jest. Tak jeździć nie polecam, bo nawet nie wolno, natomiast gdybyśmy go wzięli do lasu i byli na przykład myśliwym i uszczelili jakiegoś zwierzaka, no to tutaj mamy w granicach 450 kg ładowności, więc to tak naprawdę no, praktycznie nawet jakiegoś dużego jelenia czy łosia moglibyśmy tutaj wrzucić.
Nie, nie. Wow. No ja przyznam szczerze, nigdy nie polowałem, ale z terenem mam trochę wspólnego i nie tylko ubiór. Co mi się tutaj spodobało, mamy dużo takich detali pozwalających zakotwiczyć ładunek, więc ogranicza nas tylko wyobraźnia i to, co będziemy chcieli robić. Dodatkowo łatwo zmywalna powłoka, która powoduje, że nawet jeżeli będziemy transportować coś no, takiego brudnego,
Jak w lesie, jak to w lesie bywa, tak?
dokładnie, to wtedy nie musimy się niczym obawiać. Chwila mycia i jest temat załatwiony.
Tak jest. Może jeszcze pokażemy, że ona jest po prostu kiprowana, ta paka.
Dokładnie. I ciach. I temat bardzo prosty, jednym ruchem ręki kiprujemy pakę, a pod paką znajdziemy silnik.
Tak jest. Mamy tutaj litrowy silnik, 82 konie. Jest to wystarczająca jednostka, żeby ten pojazd był dynamiczny, bezpieczny i radził sobie w terenie.
Czyli <laughs> mamy wszystko od A do Z do tego, żeby jeździć, ale w niezwykłym terenie, bo standardowo terenówki budowane są na ramie. Tutaj mamy konstrukcję przestrzenną, czyli to już jest taka rozbudowana rama w części górnej, części dolnej, z takimi wzmocnieniami, które są rasowo w motorsporcie towane. A tutaj to otrzymujemy w pojeździe, który może pracować na naszym gospodarstwie, którym możemy pojechać do lasu, którym możemy również patrolować dany teren. A dzięki temu, że jest trzyosobowy, no to może z nami podróżować więcej osób, również młode osoby, które powiedzmy są takie faktycznie bardzo młode, że jeszcze tego quada troszeczkę się w jakiś sposób mogą obawiać.
Jak najbardziej.
Ale
Ale możemy w ten sposób pokazywać, jak bezpiecznie poruszać się w terenie, czyli jak wyszkolić tą młodzież.
jak najbardziej. Dodatkowo to, co mi się podoba, to jest takie wykończenie marki premium. Nawet przewody hamulcowe są, słuchajcie, w stalowym oplocie, więc tutaj no, autentycznie nie ma się do czego przyczepić i to jest fajne. No to co, zamykamy. Ciach. No i wnętrze. Wnętrze tego terenowego pojazdu. Zwróćmy uwagę, że drzwi są wagowo ograniczone do minimum. Te drzwi możemy demontować, co powoduje, że jeżeli mamy upalne, gorące dni, to faktycznie jest nam bardzo przewiewnie. Dodatkowo mamy bardzo wygodne wsiadanie, wysiadanie. Ja już czuję, jak tędy błoto się wylewało, wiecie, w terenie, błoto po kolana, ale wsiadamy, to wszystko jest tak skonstruowane, że łatwo to można umyć, więc nie ma problemu z tym, że gdzieś tam ten brud wejdzie i później wyjść nie będzie chciał.
Jak najbardziej. Wszystkie materiały, które tutaj są użyte, producent czy na etapie projektu ktoś przewidywał, że ten pojazd będzie używany zupełnie inaczej niż samochód. No i są właśnie takie materiały, które są łatwo zmywalne.
Dokładnie. A w Że tak ujmę, zimowe dni mamy wentylację na nogi, również na część górną, także na podszybie, więc pasażer może sobie indywidualnie wysterować kierunek nawiewów, kierowca również, a także mamy regulację kolumny kierowniczej góra-dół, a dodatkowo również regulację fotela, więc kurczę, żyć nie umierać, tylko jeździć. A jakby tego było mało, mamy cały arsenał schowków, również z 4 cup holderami, nawet 6 tutaj również.
Dwa kubeczki dla każdego, kto będzie jechał.
Tak.
Może być ciepły, zimny napój.
Otóż to, wejścia USB, ładowarki, no jest tu po prostu wszystko, co znajdziemy w nowoczesnym samochodzie, ale w nowoczesnym samochodzie nie znajdziemy otwieranej szyby w ten sposób. I to jest super sprawa, że faktycznie Polaris pomyślał o wszystkim, bo mamy też wycieraczkę, a także spryskiwacze do szyb, więc dosłownie wszystko od A do Z. I to, co mnie urzekło, mieszczą się tutaj 3 osoby, które mogą swobodnie podróżować. Co ważne, tak jak powiedzieliśmy, jest to quad testowy, czyli można przyjechać do AR Moto, do Bochni, wybrać się na taką jazdę testową, zobaczyć, czym takie pojazdy różnią się od pojazdów terenowych, a jest to inna waga, inne wymiary, dzięki czemu wjeżdżamy w trudniejszy teren, teoretycznie trudniejszy teren z racji gabarytów, prawda? Czyli tam, gdzie nie wjedzie terenówka, tym wjedziemy bez problemu. Mniejszy silnik, mniejsze również, że tak powiem, obciążenia na układzie napędowym, więc to wszystko działa dłużej. Nie urywają się tutaj półosie, mosty.
Nie mamy takich sytuacji. To są pojazdy, które... Pojazd z tej grupy monitorujemy od 3 lat, ma ponad 10 tysięcy kilometrów zrobiony, przyjeżdża na serwis. To, co trzeba po prostu w tym pojeździe wymienić, to wymieniamy, jedzie dalej i pracuje w terenie.
Jasne, więc no to tylko świadczy o tym, że Polaris to najwyższa marka i co jest również bardzo istotne, tutaj każdy element ma swój numer i również można dobrać w pełni wszystkie elementy, które są potrzebne.
No i jest to pojazd markowy, tak? Do tego pojazdu jest manual. W tym manualu mamy wszelakie informacje na temat części zamiennych, na temat momentów, w którym powinny być dokręcone te części zamienne. No, w pełni profesjonalnie możemy do tego podejść. Nie jest to na tak zwanego czuja, jak przy niektórych chińskich pojazdach, no bo gdzieś tam też są sprzedawane, ale no, generalnie nie polecam, bo my takich pojazdów nie serwisujemy.
Dokładnie, a dodatkowo w AR Moto, oprócz tego, że macie markowe sprzęty od A do Z, więc warto tutaj przyjechać, zobaczyć, co się dzieje. Podsumowując, AR Moto to nie tylko sklep, to nie tylko serwis, to również bardzo wiele dodatkowych elementów. No właśnie, Adam, jakich, dzięki którym można się zakochać w AR Moto?
Czy można się zakochać? Tego nie wiem, ale zapraszam wszystkich serdecznie.
Można.
Zapraszamy tych, którzy jeszcze tak naprawdę nic nie wiedzą o offroadzie, ale chcieliby się zacząć bawić. Zapraszamy tych, którzy już mają maszyny, a chcieliby je zmienić na mocniejsze.
Zapraszamy tych, którzy chcą z nami jeździć na różnego rodzaju wyjazdy, eventy. Zapraszamy tych, którzy też u nas chcą serwisować pojazdy. Dla bardziej wymagających klientów mamy serwis door to door. Myślę, że jesteśmy w stanie spełnić wiele indywidualnych potrzeb naszych klientów. Tych, którzy są z nami teraz i tych, którzy po obejrzeniu tego filmu do nas się zgłoszą.
Jak najbardziej serdecznie zapraszamy do Bochni. Dzieje się tutaj bardzo dużo. Do zobaczenia. Cześć!
Do widzenia.